Witajcie, oto Huawei Nova dziewięć S E. Zapraszam do testu tego urządzenia po tygodniu użytkowania. Nova dziewięć oznaczona symbolem S E to nieco tańsza wersja Huawei Nova dziewięć, która ma w sobie pewne kompromisy, z tym, że to oczywiście przekłada się na niższą cenę. Możemy tutaj uznać, że te kompromisy to chociażby ekran I P S zamiast OLEDa, nieco inny procesor, no i też zupełnie inny bazowy sensor aparatu. Nasuwa się zatem pytanie, czy Nova dziewięć S E to warte naszego zainteresowania urządzenie. Aby się o tym przekonać, koniecznie oglądajcie do końca. Na początek przechodzimy do bardzo ważnego aspektu, mianowicie aparatu, a także jakości zdjęć. Sensor bazowy to sto osiem megapikseli f jeden dziewięć i tego typu sensora jeszcze w tej cenie często raczej nie spotykamy. Co ważne, dysponuje całkiem szybko działającym autofokusem z wykrywaniem fazy. Całości dopełnia kąt szeroki, którego pole widzenia wynosi sto dwanaście stopni. To sensor osiem megapikseli f dwa dwa. Mamy również na pokładzie obiektywy, które mają dwa megapiksele, czyli makro oraz do efektu rozmycia. Do selfie służy kamerka szesnaście megapikseli f dwa dwa. W jasnym otoczeniu wykonywane zdjęcia są szczegółowe, zwłaszcza kiedy są robione w rozmiarze sto osiem megapikseli. Możemy zobaczyć, że natywnie barwy, wszelkie cienie są raczej stonowane, nawet w sytuacji, kiedy używamy wykrywania scen. Na całkiem dobrym poziomie oceniam działanie automatyki, z tym, że minusem okazało się to, że często musimy trzymać chwilę to urządzenie już po wykonaniu zdjęcia, aby system wszystko sobie przetworzył. Mam jeszcze takie wrażenie, że automatyka za bardzo próbuje sprawić, aby każde zdjęcie było wyostrzone, ale oczywiście może się to podobać. Większe pole widzenia ma tylko osiem megapikseli, a to oznacza, że detale powalające nie są. Często zobaczymy, że boki są rozmyte, no i też sama kolorystyka niestety odbiega od sensora bazowego. Jeżeli chodzi o fotografię makro, jakościowo są całkiem dobre, ale takie zdjęcia najlepiej będzie wykonywać w jasnym otoczeniu. Na pewno ważną kwestią jest czas pracy oraz metoda ładowania i na tym polu Nova dziewięć S E okazała się znakomitym urządzeniem. Wbudowana bateria to cztery tysiące miliamperogodzin i to oczywiście nie wydaje się dużo, natomiast połączenie tego ogniwa z H M S przekłada się na fajne wyniki rzędu pięć, a nawet sześć i pół godziny pracy na ekranie przy wyższym odświeżaniu ekranu. Co ważne, w zestawie dołączona została ładowarka o mocy sześćdziesięciu sześciu watów i możemy to urządzenie naładować do pełna dosłownie mega szybko, w około trzydzieści osiem minut i to robi wrażenie. Nova dziewięć S E w temacie wyglądu, a także wykonania okazała się typowym, a zarazem bardzo ładnym telefonem za niecałe półtora tysiąca.
Zobaczymy, że z tyłu umieszczono taki połyskujący panel, który dosyć szybko gromadzi na sobie zabrudzenia. Natomiast możemy to zawsze łatwo usunąć. Możemy to urządzenie nabyć w testowanym kolorze niebieskim, ale są również wersje bardziej stonowane, mianowicie czarna oraz biała. Możemy na pewno zauważyć, że wyspa z obiektywami znacząco wystaje ponad obudowę, a to oznacza, że telefon na stole może się niestety bujać, chyba że korzystamy z dołączonego w zestawie case'a, który to wystawanie niweluje. Jestem zdania, że wyspa sama w sobie może się podobać, wygląda bardzo ciekawie, a takim fajnym smaczkiem jest to, że obiektyw bazowy został wyeksponowany przy pomocy pierścienia. Uważam, że klawisze mają tutaj dobry skok, a także fajne spasowanie. Ramka matowa też wygląda bardzo ciekawie, mi się to podoba. Co prawda gromadzi na sobie zabrudzenia, ale nie są one aż tak bardzo widoczne. Na spodzie tego urządzenia zauważymy złącze U S B C, pojedynczy głośnik oraz mikrofon, a na górze głośnik do rozmów, kolejny mikrofon oraz hybrydowy Dual SIM. Na temat frontu powiem, że tutaj Nova dziewięć S E wygląda bardzo nowocześnie, z tego powodu, że ramki ekranowe są bardzo chude. W Nova dziewięć S E umieszczono dosyć duży ekran. Dostajemy tutaj panel I P S niespełna sześć i osiem dziesiątych cala Full H D plus z wyższym odświeżaniem osiągającym dziewięćdziesiąt herców. Zobaczymy, że barwy są natywnie oczywiście nieco podbite, z tym, że nie ma tu wrażenia, że są za bardzo nasycone i to cieszy. Na pewno możemy liczyć na całkiem dobre kąty widzenia oraz dobre poziomy jasności. Do tego wszelkie małe teksty czy też ikony są zawsze szczegółowe. System testowanego urządzenia może sterować samodzielnie wartością odświeżania, natomiast możemy również wymusić, aby system cały czas utrzymywał najwyższy poziom odświeżania. Możemy tutaj wykorzystać ciemny systemowy motyw, redukowanie światła niebieskiego, no i też funkcję e-książki, która sprawia, że ekran staje się czarno-biały, a to oznacza, że będzie lepszy dla naszych oczu, jeżeli chodzi o dłuższe czytanie. Na tym ekranie barwy mogą być normalne albo wyraziste, do tego samodzielnie ustawimy temperaturę barwową. Nova dziewięć S E napędzana jest Snapem sześćset osiemdziesiąt, do tego osiem gigabajtów ramu, a także sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Na całości dopełnia Bluetooth pięć zero N F C, natomiast system to jedenasta odsłona Androida. Co ważne, w tym urządzeniu znajduje się systemowa nakładka Emotion U I dwanaście, dysponująca H M S, są to oczywiście usługi Huawei. Samo działanie systemu okazało się w porządku i przy tym stoi na poziomie, którego możemy się spodziewać w urządzeniu tej klasy. Wszelkie nasze polecenia są wykonywane całkiem szybko, natomiast czasem zauważymy, że jakaś animacja chwilowo klatkuje, że jakaś aplikacja dłużej się wczytuje.
Mimo to przeważnie Nova dziewięć S E działa zadowalająco szybko i na tym polu nie ma tutaj większego problemu i to cieszy. W aspekcie użytkowania H M S sytuacja obecnie wygląda nieco inaczej niż przykładowo rok temu czy dwa lata temu. Moje wrażenie wynika z tego, że w sklepie App Gallery znajduje się coraz więcej aplikacji. Do tego są narzędzia pozwalające na wyszukiwanie w sieci plików A P K, w tym pomaga wyszukiwarka Petal. Jeżeli chodzi o wbudowany głośnik, uważam, że Nova dziewięć S E zapewnia całkiem czysty, szczegółowy dźwięk, no i też dobry poziom najwyższej głośności. Możemy zatem usłyszeć, że to urządzenie gra głośno i donośnie, z tym, że brakuje tutaj lepszego podbicia basów, ale po głośniku pojedynczym więcej oczekiwać po prostu nie możemy. Kiedy podłączymy słuchawki do tego urządzenia, to usłyszymy, że za każdym razem dźwięk jest czysty, szczegółowy, no i ma lepsze podbicie basów. One są takie bardzo przyjemne, soczyste i to jest rzeczywiście świetne. Możemy z poziomu systemowych ustawień dokonać zmiany konfiguracji dźwięku. Są tutaj gotowe presety takie jak automatyczny, audio trzy D, naturalny oraz standardowy. Na dziś to będzie tyle ode mnie. Dziękuję za obejrzenie i czekam oczywiście na Wasze komentarze. Ciekawy jestem, co Wy sądzicie na temat Nova dziewięć S E. Co ważne, zanim się jeszcze pożegnamy, to wspomnę o tym, że na kanale możecie się niedługo spodziewać recenzji tego zegarka, czyli Huawei G T Runner. Zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało, a tymczasem do zobaczenia.